Cześć, witam Was w nowym filmie A S M R. Dzisiaj, dzisiaj będzie o jedzonku, będziemy sobie robili tier listę przekąsek polskich, w sensie może nie, że polskich, że to są tworzone w Polsce, tylko tych, które możemy dostać w Polsce. I tak, dzisiaj specjalnie z tej okazji e, będzie, no, że tak powiem, nowy segment. Spróbuję po prostu coś sobie jeść przy mikrofonie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Kupiłem sobie lejsy solone, w sumie to dostałem na urodziny. A, i jeszcze z nowych rzeczy. To mam działko teraz. <laughs> Więc tak, warto też o tym wspomnieć, myślę. I tak myślę, że nie będziemy zamulać i po prostu pójdziemy sobie od razu do samej tier listy. Więc tak, o, mamy łatwy start. Kinder Bueno, jakby dla mnie to jest po prostu, myślę, że na razie S tier. Bardzo lubię Kinder Bueno, jakby naprawdę jeden z moich ulubionych batonów. I też fajne jest to, że można się z kimś podzielić, jak sobie takiego kupimy. Okej, następne jeżyki. O, jeżyki są u mnie w domu bardzo często, ale szczerze to nie przepadam za nimi za bardzo. Jakby są takie trochę za słodkie dla mnie. <laughs> Nie wiem, jak to powiedzieć, ale nie przepadam. Są różne smaki jeżyków. Ale, ale no. Okej. Dałbym to tak, myślę, do, do takiego B tiera. Umówmy się, że B tier to jest takie średnie, ale troszkę lepsze niż, niż, niż średnie, tak. No to w sumie dokładnie tym jest B tier. <laughs> Knopersy, okej. Knopersy. Myślę, że łatwo. Eee, dajemy sobie do A tiera. Ja bardzo lubię osobiście. Bardzo lubię knopersy. Zwłaszcza te nowe batony. Myślę, że batony Knoppersów byłyby trochę wyżej, ale jest zwykły Knoppers. Chociaż myślę, że są... Tak, myślę, że obydwa byłyby w A-tierze.
Okej. Bardzo lubię słone lejsy. Chyba moje jedne z ulubionych chipsów. Okej, co tu mamy? Pawełek. Za Pawełkiem nie przepadam. Myślę, że no D tier. Tak, D tier. E, biały KitKat. Ojojoj. No, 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 no. D tier. Zdecydowanie. Chałwa. Okej. Teraz jeśli chodzi o chałwę. No ona jest zjadliwa, ale osobiście za nią nie przepadam. Więc myślę, że też D tier. Trufle. O, mamy pierwszego F tiera. Błach. Osobiście bardzo nie lubię trufli. Wiem, że są ludzie, którzy ją je kochają, ale, ale nie. Eee, nie jestem pewien, co to jest. Czy to są lajkoniki? Ale zgaduję, że coś lajkoniku podobnego, więc na spokojnie mogę to wrzucić do, do B tiera. Jak ktoś to pod, przed, przede mną podstawi, jak siedzę przy komputerze albo, albo oglądam film, albo na jakimś spotkaniu, to, to wciągnę, wciągnę całe. Okay. Milky Way, myślę, że na spokojnie A tier. Chupa Chupsy S tier. Bardzo lubię Chupa Chupsy. Chocobons A tier. To troszkę za słodkie, ale, ale A tier. Duplo B tier. Ferrero Rocher A tier, zdecydowanie A tier. Trzy bity, to może być trochę. Tamto do D tiera, nie przepadam za trzy bitami. Wiem, że ludzie to bardzo lubią, ale nie wiem, jakoś tak. Takie to jest dla mnie mech. Merci. Myślę, że też B tier. Czy ktoś kiedyś kupił sobie samemu Merci? Ja najbardziej z Merci chyba lubię orzechowe. Orzechowe bym wrzucił do A tiera, ale nie wszystkie Merci są dobre. Tak jak orzechowe, więc tamto na B tiera. Na przykład kawowe. Black. Black. Nie znoszę kawowych. E, Mars. D tier. Nie, nie, nie lubię jego konsystencji. Jest za słodki troszkę. Nim dwa. Środek. C. Tak poniżej środka. Są ich konsystencja mi troszkę tak zawsze. Ach, nie wiem, nie przepadam. Ale jest dobre, jakby smakowo jest dobre, ale nie, nie lubię tego, jak się kleją. Prince Polo, myślę tak, S tier. Jak ktoś ma być w S Że to ten. O, mamy pierwszy chips. Właśnie chipsy. Ogólnie za Maxami nie przepadam, szczerze mówiąc, jadłem raz. Nawet nie pamiętam, jaki smak. I, i średnio mi smakowały. Ale myślę, że mogę dać powyżej średniej. Raffaello. I poniżej średniej. Nie przepadam za kokosowymi rzeczami. Prażynki bekonowe. Powyżej średniej. Snickers. Takie bardzo wysokie A. Princessa. Myślę, że powyżej też. Zozole. Powyżej średniej też. O, okej. <laughs> Jeśli ktoś mnie zna, to dobrze wie, gdzie wylądują Skittlesy. <laughs> Niestety, akurat u mnie wyglądało to tak, że ja przez bardzo długi czas byłem wręcz uzależniony od Skittlesów. Naprawdę, ja... Jadłem ich bardzo dużo. Okej. Seven Days. Seven Days bym dał do... To powyżej średniej, no. Czasem się je na śniadanie w szkole czy tam gdzieś, wiadomo, ale... Ale sam taki Seven Days do mnie nie przemawia zbytnio, jest dla mnie za suchy. Okej. Misie Haribo poniżej. Przyjadły mi się już trochę. Ale dalej bardzo lubię. Te, ja, okej, wiem, że ludzie je kochają, ale ja osobiście nie, <laughs> naprawdę nie lubię ich ani trochę, nie, zno, nie znoszę ich, może jadłem jakieś dziwne, jadłem je raz w życiu i były po prostu okropne. Więc tak myślę, że D tier. O, mamy je! Dobra. Rzucam to S tiera od razu. Nie wiem, czy jest smak Lay'sów, którego bym nie lubił, chyba naprawdę lubię wszystkie Lay'sy. Okej, co tu jeszcze mamy? Nie wiem, co to jest. Coś z Wedla, ale nie wygląda jak coś, co bym lubił, więc dam poniżej. poniżej. Czy to są Malaga? Nie. Nie, nie wiem, co to. Przepraszam, jak nie jestem pewien, co to jest.
Po prostu zostawię to na miejscu. Lody Magnum. <laughs> Lubię. Jak każdy chyba. A tier. Delicje. E, zależy jakie. Ale myślę, że no to jest tak samo, jak ktoś mi da pod nos, to zjem całą paczkę. <laughs> Ale sam bym sobie nigdy nie kupił. Więc myślę, że... E, <laughs> czemu tak tylko zastanawiam się nad jednym głupim ciastkiem? Dobra. C, F, po, poniżej, tak, okej. Whatever, niech tam będzie. M M M'sy, M M M'sy są jak czekoladowe Skittlesy, więc, więc całkiem, całkiem lubię. Dam sobie to do A tiera. Bardzo lubię. Liony za Lionami nie przepadam, też mi się przejadły. Ups, sorry. Tutaj, hop, poniżej. Crunchipsy, crunchipsy na luzie też mogę wrzucić chyba do A tiera, a to są chipsy. Ja bardzo lubię chipsy, bo ja naprawdę lubię tak słone przekąski. Więc muszę sobie siedzieć na A tierze. Bounty, nie lubię kokosowych rzeczy, więc nie powinienem lubić Bounty, ale z jakiegoś powodu Bounty mi bardzo smakuje. Wiem, że to nie ma sensu, ale, ale lubię Bounty. Myślę, że na spokojnie do A tiera mogę wrzucić. Może tak bardzo wysoki B. Krówki, nie przepadam za krówkami. Są takie, zależy też jakie, wiadomo, ale nie, nie przepadam. Okej. Adwokat, okej. Tak, <laughs> prosto na dół. Blich. Okej, co tu mamy? Eee, kasztanki są spoko. Myślę, że powyżej średniej. Malaga. Eee, Malaga i tiki-taki bym dał do A D. Nie przepadam za nimi. Okej. Tanio. To tanio w przekąskach, no spoko, w sumie czemu nie? Tanio jest tak średnio, jakby... <laughs> Myślę, że naprawdę, no, taki wysoki środek. Pryncypałki. Kurde, pryncypałki. Myślę, że tak. No, wysokie B. Wiem, że się narażam dużej grupie memiarzy teraz. Ale no, ale to moja tierlista. Okej. O matko, nie, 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 nie. F, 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 F. F, F. Mamba A. Lubię sobie kupić pasek mamby i z nim zjeść, nie wiem. Przyjemna. I się wymieniać. Nie, tak. Lubię mambę.
Zwłaszcza kolową mambę, kocham kolową mambę. Hity. Lubię hity, ale tak nie. Nie najlepsza rzecz na świecie. A tier zdecydowanie. Na co ja patrzę? Eee, wygląda jak jakiś Maxi King albo Kinder mleczna kanapka i wszystkie te wszystkie te mleczne <laughs> wszystkie te mleczne zimne kanapki z lodówki bardzo lubię, więc myślę, że spokojnie mogę to dać tutaj. Chyba że to jest to, to chyba że jest to coś totalnie innego. Ale wtedy od razu mówię, ja to liczę jako <laughs> mleczną kanapkę. Oreo. Eee, Oreo jest bardzo overrated. <laughs> Nie, nie, znaczy lubię, ale, ale taka, myślę, że jest bardzo overrated. Monte, S tier, S tier, S tier, S tier, S tier. S tier. Akuku, nie znoszę akuku, fuj. Blech. Karmelki. Jest, są takie cukierki. Chyba przegapiłem, nigdy nie widziałem takich. Dam sobie do, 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 do średniego, bo brzmiał dobrze, ale, ale nigdy nie jadłem. Kinder Joy, okej, więc tak. Jeżeli chodzi o smak, to Kinder Joy jest wyżej. Jeśli chodzi o zabawki, to Kinder Joy jest tutaj w F-tierze. I, i tak, Kinder Niespodzianka jest tutaj. Więc myślę, że tam obydwa na A, chociaż smakowo myślę, że zwykła niespodzianka, chociaż to są przekąski, więc powinienem chyba po czekoladzie. No dobra, jeśli ma być po czekoladzie, to, to myślę, że tutaj, tutaj B i tutaj Kinder Joy to A. Talarki, czyli wcześniej nie mogły być talarki. Myślę, że spokojny, niski A tier. Taki najlepszy to jakby, no, wsypać sobie do miski, postawić tam, gdzie aktualnie siedzi i się wciągnie bez problemu. Lubi się, lubi się, ale pewno są mniej suche od Seven Daysów, ale dalej są na mnie troszkę za suche, ale myślę, że powyżej średniej będą. Eee, czy to jest... Aha, to jest lodzik. To jest lodzik, tak, to jest lodzik. Myślę, że niski A tier. Milka. Wysoki A tier. Nesquik. Wysoki B tier. KitKat. E, niski B tier. Paluszki. Wysoki B tier. O, Big Milki.
Big Milki wysokie A. <laughs> Zdecydowanie wysokie A. O, tu jest Kinder Pingui chyba. Albo mleczna kanapka. Zawsze ich nie rozróżniam. Eee, myślę, że wysoki A tier, tak jak mówiłem. To nie wiem, czy jesteś ty. Nie mam pojęcia, co to jest. Palusz. Przecież było przed chwilą. Są dwa razy, okej. Niech będzie. A, to są te. Jak one się nazywały? Precelki. Lubię precelki, ale o wiele bardziej wolę paluszki. Pewnie dokładnie to samo, tylko inaczej ułożone, ale jakoś bardziej smakują mi paluszki. Okej. Tofi. E, myślę, że Tofifi będzie bardzo nisko powyżej średniej. Co to jest? A, Philipsy. Philipsy, przepraszam. Wysokie B, wysokie, niskie A. Tak. Doritoski. Lubię Doritoski. Więc tak, dam sobie myślę na spokojnie do wysokiego A tieru. Nawet S tier. Też jadłem tylko serowe i czerwone. <laughs> Ale, ale po tych jestem w stanie powiedzieć, że bardzo lubię. Draże, korsarze. <laughs> Eee, jeśli nie dam tego wyżej niż A tier, to bardzo się narażę paru osobom. <laughs> Więc myślę, że tak, myślę, że taki średni A tier. Następny mamy... Wiem, które to ciastka, nie wiem, jak się nazywają i nie rozczytam. Ale... Ale je lubię. Myślę, że niski A tier na spokojnie. Okej, wiem, że one istnieją. A ktoś je kiedyś jadł? Jakby... <laughs> Nigdy nie widziałem, żeby ktokolwiek jadł te chipsy. Czy one jeszcze istnieją? Serio, ktoś, ktoś je jadł kiedyś? Jestem... Eee... Nigdy nie tknąłem ich nawet kijem. Więc nie wiem, czy są dobre, czy nie. Ale to chipsy, więc dam je do obok paluszków. Prażynki zwykłe. Aha, czyli że tam te prażynki bekonowe to mam liczyć jako bekonowe ze smakiem. Okej. Ale i tak mogą być tam, gdzie są. Myślę, że prażynki taki niski B tier. Cheetoski, o, Cheetoski S tier. Bardzo lubię Cheetoski.
Orzeszki ziemne. Zaraza, zjesz jednego, nie skończysz na jednym. A tier. Gdzieś tak to. O. Duszki. E, jem duszki. Tak rzadko, jakby też zawsze zapominam, że istnieją. Ale są bardzo dobre. A tier. E, o, popcorn. To jest przywilej ludzi z mikrofalą. <laughs> Na szczęście mam mikrofalę, więc mogę sobie zrobić. I myślę, że na spokojnie. Zależy jak wyjdzie, ale jak wyjdzie dobre i się nie spali, to na spokojnie A tier. Co my tu jeszcze mamy? Chrupki. A, myślę, że chrupki te, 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 te cebulowe na spokojnie mogę dać na niski A tier. O, one są pyszne, dawno ich nie jadłem. Dawno ich nie widziałem. One, czy one istnieją? Muszę wiedzieć. Pamiętam, że jak byłem w podstawówce, to w sklepiku szkolnym. O, najlepsza rzecz, jaka była naprawdę. Dodamy sobie na wysoki S tier. One, one są pyszne. E, wiejskie ziemniaczki. E, raz jadłem, w sensie jadłem więcej razy, ale raz, ostatni raz kiedy je jadłem, to było parę lat temu. I były okropne. <laughs> Więc dam sobie to. To są wyjątkowe chipsy, które dam do C tier. E, Lay's Sticks. Czy jednak są jakieś lejsy, za którymi nie za bardzo przepadam? E, niski B tier. Tak. Oven baked. <laughs> Dla mnie to jest taki przyprawiony papier trochę. Ale osoba, z którą zawsze jem chipsy, <laughs> często je wybiera, więc chcąc, nie chcąc, muszę je jeść. No i sam bym nigdy ich nie wybrał. Ale jak już mam je przed nosem, to są całkiem okej. Więc myślę, że dam je do F tiera. Nigdy więcej ich nie jemy. Nie no, żartuję. Damy sobie to. No, bez taki średni A tier. Pringlesy. O, S tier. Ah, Pringlesy są cudowne, tylko drogie jak nie wiadomo co. Kinder. Jak to się nazywało? Kinder. Kinder Chocolate. Chyba Kinder Chocolate. Ale tak. Nawet wczoraj jadłem, całkiem dobre. Bardzo je lubię. Smakuje praktycznie tak samo jak czekolada z Kinder Niespodzianki, więc, więc tam to po prostu obok niej, jak tylko ją znajdę. Ej, jest tutaj. Okej. Damy troszkę wcześniej, bo jednak Kinder Niespodzianka ma zabawkę. Grześki, grześki na spokojnie, A tier. Grześki są super. Na pewno Prince Polo jest lepszy od Grześków, ale, ale Grześki też są spoko. Czy to są one? Okej, teraz tak. Zakładamy, że to są rurki z nadzieniem. I rurki z nadzieniem idą praktycznie na sam, samą górę tiera, są pyszne. Kocham je. A mój ulubiony słodycz. Przed Kinder Bueno. A, k, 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 k. Okej. W sumie jeśli już robimy tiera, to S tiera, to myślę, że wyglądałby jakoś tak. Tak. W S tierze chcę, żeby kolejność miała znaczenie i myślę, że no dobra, jak ma być to taki S tier, S tier, to, to tego by tu nie było, ich też by tu nie było, tego też by tu nie było, Monte też, Kinder Bueno nie i powiedzmy, że tylko piątka może być w S tierze. Hmm. To w S tierze muszę zrezygnować z dwóch, tak? Tak, z dwóch. To zrezygnowałbym z, z Doritosów. I, i może ze Skittlesów, bo już ich nie jem i mi się źle kojarzą. E, nie jadłem ich. To są chyba te biedronkowe, ludzie je bardzo lubią, bo są tanie. Ale osobiście ich nie jadłem, nie pamiętam, żebym je jadł. Chociaż nie jadłem, jadłem brzękowe, były dobre, ale te konkretnie nie jadłem. Więc mogę je spokojnie dać na A tier, przynajmniej te, które je jadłem. Nie mam pojęcia, co to... O, o, okej. Okej. Ej, dobre jest, ale to tak muli, w sensie... Ach, nie mogę zjeść nigdy całej tubki na raz, zgaduję, że nie powinienem. W sumie jadłem to tylko jak byłem mały, dawno tego nie jadłem, bo tak jak mówię, nie przepadałem za tym. Ale... Ale strasznie mnie to muliło. Myślę, że taki niski B tier. Okej, Twixy. Twixy też są spoko, bo można się nimi podzielić. Okej, Twixy myślę, że no taki B tier. Nawet C tier wysoki. Nie no, niski B tier. Nie mam pojęcia co to, więc to pominę. Maxi King! Zdecydowanie A tier, jeśli zakładamy, że S tier to pięć tych. Princessa, niski A tier i ptasie mleczko i bardzo niski B tier. No i to by była moja tier lista. Całkiem sprawnie poszło. I tak. No, to by było dzisiaj chyba wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę i życzę miłego dnia. Cześć.